Solina. <laughs> Miejsce absolutnie wyjątkowe. dwadzieścia cztery lata temu spędziłem nad jej brzegiem dziewięć dni. Cały czas wiedziałem, że kiedyś tu jeszcze wrócę.
Wyruszając w bieszczadzką przygodę nad jezioro Solińskie, założony cel był tylko jeden – złowić pięknego bieszczadzkiego karpia.
Kiedy dowiedziałem się o zawodach Extreme Carp Competition, nie zastanawiałem się ani sekundy. Pierwsza myśl: muszę tam być.
SitoBaits soniksports Polska. Stanowisko trzynaście, sektor Sonic.
Słuchajcie, tak pokrótce o naszej trzynastce opowiemy Wam, o co tutaj chodzi. Wczoraj sondowaliśmy od godziny czternastej do godziny siedemnastej, osiemnastej nawet.
osiemnastej nawet, osiemnastej nawet, tak, tak.
Mamy tu... Patrz, branie na żywo, branie na żywo. No i co, Robert? Leszczyk.
Chyba jakiś leszczyk albo klenik. <laughs> Jest kapułka, widzisz?
No, to dajemy się. No to tak na, wysypasz na ścianę i tak wzdłuż, nie?
Łowimy dosyć drobno, bo łowimy na zestawie pojedyncza kulka szesnaście i podpięta pływającą kukurydzą.
No różne, różne mamy zestawy, różne przypony,
Różne zestawy mamy naprawdę.
Tam akurat jest
ale sypiemy kulami dwadzieścia cztery, sypiemy też orzechem tygrysim, standardem, X L-ką.
Ale tu os tych orzechów.
Wiem, o tym nabieraj. Ten nabiera tak samo.
Za dużo go nie zostało.
No.
Stromo schodzi.
Stromo, no.
Pod tym korzeniem. Zobacz, pod tym korzeniem. I, a jak to, jak to czujesz? Obstukaj sobie cały ten.
No, no schodzi, patrz, tu jest, tyle mam od szczytówki. Tutaj mam tyle, metr różnicy na metr długości, czyli stromo. Coś tu z dna wychodzi, więc jakieś tam kurwa.
No, o, dobra, widzę, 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 widzę.
Ej, tu jest puła, patrz to.
Co?
Tu jest puła, patrz, patrz.
Tak? Pierdolisz? O ja pierdolę.
Tu, to jest, tak, tutaj schodzi, ale tu jest normalnie puła.
To jest to? Dobra. Okej, ja zasypuję.
Jest półtora metra puły. Czekaj, ja tylko jeszcze wyciągnę to. Tak, tak trochę, no wiesz, bo to wszystko też będzie lecieć. Wcześniej trochę.
Jest okej? Jest baja, nie? Jak nie, nie, nie jesteś pewny, to możemy jeszcze podnieść, no ale...
Wiesz co, jest, leży, leży, naprawdę leży.
Dobra. Tak, w tą stronę od, od tego.
I płasko, dwadzieścia pięć metrów.
Nie.
Z naszego brzegu jest tak, że spada sobie dość stromo na dwadzieścia pięć metrów, później się wyrównuje na blacik i wychodzi na dziewiętnaście i pół.
A zobacz, jakie wyjście z dwudziestu pięciu metrów.
No.
I zobacz, i to jest płasko na dziewiętnaście.
Ty, na dziewiętnaście.
Tam zostawiliśmy nasz ostatni zestaw, wysypaliśmy tam z pontonu, z wiadra, dwa
Jedno,
Dwa wiadra, dwadzieścia kilo gdzieś około,
wiadra towaru.
jedno wiadro kulek, jedno wiadro zrobiłem tego e, glue.
nie? dwadzieścia kilo, nie?
Wkleiłem tam orzecha tygrysiego i konopi. To było z osiem takich wielkich kul i dosłownie z pontonu przesypałem.
Tak.
Położyliśmy zestaw na dziewiętnaście, dziewiętnaście i pół metra.
Tak.
Dokładnie, prawie dwadzieścia metrów głębokości.
I to jest, to jest jedyne miejsce oprócz tych dwudziestu pięciu metrów, które mamy dość równo. Cały czas normalnie to są bardzo mocne spady. Większość z nich jest ekstremalnie stromych.
Dokładnie. Po dwadzieścia trzy metry, nie?
I no.
Są spady nawet, nie?
Do dwudziestu trzech, do dwudziestu trzech metrów, no.
Głębokości. Tak, do dwudziestu trzech metrów. Mamy mega, mega zachód słońca, nie?
Dawaj, zobacz.
Obczajcie to!
Klimacik niesamowity.
Nie wiem, jak wam się to podoba, ale mi bardzo. Na żywo wygląda to znacznie lepiej. <laughs> Bardziej będąc tutaj już dwa dni.
Patrz, patrz, stój. Ależ to, Mikołaj, ależ to.
Naprawdę. No.
Nasze stanowisko, na które my łowimy, jest, nie jest najprostsze, ale żadne chyba nad Soliną nie jest proste. Mamy bardzo mocne, strome spady. Mamy też trochę skał, które tutaj widzicie za mną. I między innymi właśnie łowimy też na takich skałach. Jadę właśnie sobie przed nocą donęcić miejscówkę właśnie pod takimi skałami. Te skały są bardzo strome. Mam tutaj echo, postaram się Wam nagrać też kilka zrzutów właśnie, żeby zob-, żeby Wam zobrazować, jak bardzo stromo jest Tutaj pod takimi skałami, ale z tych łagodnych brzegów też te spady nie są wcale łagodne. Podjadę sobie zaraz do miejscówki, która jest genialna, taki półeczka blacik, która jest gdzieś mniej więcej z metr na półtora pod takimi właśnie skałami, a pod tą miejscówką, tam dwadzieścia pięć metrów niżej pod spadem, jest pełno korzeni, zwalonych drzew, gałęzi, które obsypują się właśnie z tych skał i właśnie w takiej miejscówce łowimy nęcę. Teraz będę donęcał sobie samymi kulami. Są to pocięte kule dwadzieścia cztery, a także trochę całych SweetMix, jak i Monster. Taka słodko śmierdząca, rybna, skorupiakowa mieszanka. Będę nęcił w ten sposób, że małą część zanęty będę właśnie rzucał specjalnie, żeby ona sobie pospadała trochę niżej w ten zatopiony tam las, po to, żeby jak te ryby będą właśnie wychodzić na żer do góry stamtąd, żeby sobie powoli zaczęły zbierać. I w miejscu na tej półeczce, gdzie e, mamy położony zestaw, posypiać sobie troszkę bardziej obficie, bo też różne tutaj jakby rzeczy się dzieją. Czasami jest bardzo mocna fala, pływają też motorówki, które generują dużą falę i ona bije o te skały. Może też czasami tą zanętę też jeszcze troszkę gdzieś tam zmywać, rozrzucać w inne miejsca, więc, więc ja podpływam do miejscówki i dosypię sobie troszkę kuleczek. Postaram się też Wam to nagrać. Trzymajcie kciuki, do zobaczenia.
dwudziesta pierwsza live z podsumowania dzisiejszego dnia.
Co?
I mamy jakiegoś dubleta, mamy ty dublet, patrz. Z Meusa.
Musa, patrz.
No.
O, tu zdjęcie zajebali.
Ale sztos.
Co?
Du-, dublet, patrz.
Ale fotę.
O dwudziestej pierwszej live.
Ale fotę, co? Pierdolamy się, kurwa.
Chodźcie na drugą stronę mordy.
Dobra. Poszło. Teraz dlatego. Mikołaj byśmy. No, może zamienić, tak.
To piąta noc nad Jeziorem Solińskim. Czujemy, że zawody zbliżają się ku końcowi. Brak kontaktu z jakąkolwiek rybą powoduje u nas ogromną nostalgię. Ale w głębi serca mamy jeszcze odrobinę nadziei i czujemy, że wędki w końcu odpalą.
Owszem, zdarzały się kilkudniowe zasiadki bez kontaktu z rybą. To normalne dla nas, karpiarzy, ale to było zupełnie coś innego. To były bardzo ważne dla nas zawody, a plan był jeden od samego początku. Złowić komplet trzech ryb.
Chwile zwątpienia, mijające dni bez brania. To nic, bo Sito Sport walczy do końca. Krzysztof, widząc, że stoimy nad zaczepem, a nie nad rybą, miał już czarne myśli. Ale ostatecznie z Robertem uwolniliśmy strzałówkę z zaczepu i podebraliśmy drugą co do wielkości rybę zawodów, a moim zdaniem najpiękniejszą. Łuski, kolory, wielkość, siła. Naprawdę absolutnie epicka ryba, którą Solina nas obdarowała, choć dość długo trzymała w niepewności, czy się uda.
Udało się. Niesamowita radość, emocje i energia, by walczyć w ostatnią noc.
Znajdujemy się tuż nad jednym z naszych zestawów. Łowimy typowo w skałach i bez tego wyholowanie naszej wspaniałej ryby nie mogłoby się odbyć. No.
Zrobimy teraz test naszej strzałówki Ultrasonic Mono na skałach. Pokażemy Wam, jak ona się zachowuje, jaka jest mocna. Zobaczcie, nic się z tym praktycznie nie dzieje.
Nic nie poddaje się, super.
Nie poddaje się, jest, jest naprawdę mocna. Yy, nawijamy ponad trzydzieści metrów yy, linki na kołowrotki.
Tak, ponieważ zdawaliśmy sobie sprawę, gdzie ryba po braniu może sobie swobodnie jeszcze za te języki tam załamywać się i ta szyłówka jest narażona na przedzieranie, tak jak Wam Robert pokazał.
Dokładnie.
Długi odcinek, trzydzieści metrów, zdało to, zdało to egzamin.
Egzamin
Super. W kilku słowach o naszych zestawach końcowych.
końcowych, dokładnie.
Postanowiliśmy, że nasze zestawy będą wyglądać w następujący sposób. Kulka tonąca, monsterek podpięta pływającą kukurydzą. To wszystko. Kulki w rozmiarach szesnaście do dwudziestu. Robert, powiedz, powiedz dlaczego cięliśmy kulki na pół.
Chcieliśmy kulki na pół z tego względu, iż kładziemy zestawy na skarpach, na takich półkach skalnych. I po prostu całe kulki by się turlały na sam dół, a w tym przypadku kulki się zatrzymywały na tych półkach. No i byliśmy pewni, że zestaw,
Hmm. Ten zestaw będzie leżał gdzieś tam koło, ten pa, te papu będzie leżało koło naszego zestawu, bo zestawy kładliśmy dosłownie na czterdziestu pięciu stopniach, pod takim nachyleniem.
tak, tak, tak,
Sprawdzaliśmy, czy na pewno nie ześlizgnie się nasz yy, ciężarek.
zestaw
Jeżeli się nie zostawialiśmy, podsypaliśmy. Robert jak jeszcze sypał, to nawet sypał na brzeg. Ja mówię, Robert, dlaczego ty sypiesz na brzeg? On mówi, słuchaj, jak ta fala jest, jak jadą te motorówki, to wypukuje.
wypukuje i zabiera te cały czas jedzenie i one spada sobie powoli.
Tak, do, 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 dosłownie jak ta fala jest, to to jedzenie znika i wy, wypukuje na głębszą, a chcemy, żeby część kulek tych pokrojonych leżała tuż przy, przy naszym zestawie.
I stwierdziliśmy to, że jak idzie fala i wypukuje cały czas nam ten towar, to on sobie spada na ileś tam metrów
I może właśnie wabić ryby, i które...
i wabi ryby i one po prostu wracają, idą do góry na zero tam.
Mhm. Przy, jeszcze musimy Wam powiedzieć, bo nie wiem, czy wszyscy wiedzą, tutaj na, na Zalewie Solińskim, na tych skarpach, te kamienie są y, obrośnięte racicznicą.
Tak, dokładnie.
Gdy zauważyliśmy jeszcze, y, jeszcze jakiś korzeń dodatkowo, który jest oblepiony racicznicą, bez wahania kładliśmy tam zestaw. To nie tylko na tych skarpach, ale jeszcze są powalone drzewa, jakieś tam gałęzie i pomiędzy te gałęzie, pomiędzy te korzenie leciał nasz, y, nasz zestaw.
Słów kilka o naszych wędziskach. Używamy kij krótki, dziesięciostopowe, tak.
Wędki dziesięciostopowe.
Łowimy wszystko z wywózki, korzystamy z pontonu, hole z pontonu, dlatego dłuższe kije nie wchodzą w grę, używamy trójek.
Dokładnie.
Teraz sobie możecie zobaczyć, jak wyglądają te skarpy.
Mamy piękną rybkę. Rano po siódmej znów mieliśmy piękny odjazd.
Tak jest.
Krzysiu ładną rybkę z Mikołajem wyholowali. Przepiękna rybka.
Drugi olbrzym Zalewu Solińskiego, słuchajcie, mały włos, nie otarliśmy się o trzy największe ryby.
Tak, jedną rybę straciliśmy w zaczepie.
Zobaczcie, jaki piękny ogon ta rybka ma.
Także byśmy, być może byśmy mieli trzy największe ryby, tak mamy dwie bardzo duże i jedną taką malutką.
Zobaczcie.
Malutką, tak.
Wszystko w takich warunkach ekstremalnych, jak widzicie, w deszczu, w wietrze.
Pada zimno, glina.
Plan minimum, plan minimum jak jechaliśmy na Solinę, to były, chłopaki, trzy ryby.
Trzy ryby.
Mamy trzy ryby.
Trzy ryby. Piękny jest.
Jest cudownie. Puszczamy ryby i zbieramy, zawijamy ten majdan.
Panowie, wielka piona, dziękuję za tą zajadkę, jest hardkorowo, będziemy
Dzięki również.
Dzięki, chłopaki.
przeżywać. Nie wygraliśmy, ale czujemy się jak zwycięzcy.
Tak.
Naprawdę.
Robota bardzo dobrze zrobiona.
Mega, mega.
Mega. Czekaj. Solina to nie tylko ekstremalne miejscówki, ale także ekstremalne warunki.
Ale mieszkają tu cudowne ryby. Wspólna praca popłaca. Do zobaczenia za rok.
Jak holowaliśmy tą rybę z, z, z Mikołajem, mówię, ty, twardy zaczep na głębinie. Dawaj ciągnę, mówię, o, co jest, klocek? Ta, klocek idzie, klocek. A tu taki kabanero.
Przepiękna rybka!
Oczywiście podebranie za pierwszym razem, no bo jakby inaczej takiej ryby.
Dobra.
Puszczam.
Tak, pyk.